Eee, trzeba mieć Battlefielda trzy kupionego, ale to Battlefield trzy to teraz ile kosztuje?
A.
Battlefield
Trzy złote.
trzy
Monety.
na Steamie to kosztuje. Dobra, to trzy dolary kosztuje.
Nie stać mnie.
trzy dolary kosztuje. To kosztuje... Ło. siedemnaście złotych.
<laughs> Człowieku, ja za siedemnaście złotych to bym tyle fentanylu kupił.
Człowieku. To już do końca życia wystarczyło. Dwa dni.
<laughs>
Okej, ostatnio był major update.
What? What is that? Czekaj, jak to się... O! Ale się o! Mam łzy w oczach, ziom. Znaczy, bo ustawiłem sobie, włączyłem sobie grę lokalną i ustawiłem serwer na prywatny i sobie chodzę i po prostu patrzę.
Czemu?
I o mój Boże.
A na jakim tym? Na jakiej mapie?
Znaczy to jest... Nie wiem, wziąłem Polskę i Rosję, nawet nie wiem, nawet nie wiem, co to za mapa dokładnie. Jak, jak to się sprawdza rzeczy?
A to nie jest ten. Ale Boże.
Pod P jest pauza.
Co nie na,
A! What?
na, na pewno zaszokowało cię to, jakie możliwości tam są, ile tam jest frakcji, ile tam jest map, ile wszystkiego.
Spojrzałem tylko, no.
To jest, to jest po prostu niesamowite.
O mój Boże, ta stamina.
Tak.
Ta stamina. Jak ja za nią tęskniłem.
Chyba F? E?
Okej. E, E. Ale, ale nie ma żadnego tego, po prostu podchodzisz i klikasz.
No, no bo to nie, to nie jest skład.
O, stary. O, stary. Czekaj, też biegam szybciej z nożem. O, C S G O. No way. Zrobimy kiedyś live'a z C S G O?
Nie.
Crewman? Czekaj, jak się to...
No bo Krumen to był, Krumen to,
Nie! O nie! Zapomniałem. Prawie.
bo Krumen to był ten, to był pojazdy, a ten Erman, czy jakoś tak, e, to był, e, to był pilot.
Ta. Ta, ale to się, to się zmieniało gdzieś w jakichś dzikich miejscach chyba.
To się podchodziło do tych skrzynek i się tam właśnie też chyba E klikało.
Ta.
Gdzieś tylko, że to trzeba jakoś, tak pamiętam, że to było zbagowane, trochę to w dobrych.
What? Co jest? Jak ja mogę screena zrobić?
Co?
Nie wiem. O mój Boże, proszę, ja chcę ci to pokazać. A w ogóle spójrz na to, co ci wysłałem.
Już patrzę, już patrzę.
Powiem ci tak, to są geniusze.
Boże, co jest?
No to jest genialne.
Nie no, ale po prostu to, to jest z pasji robiona ta gry, to jest to po prostu widać.
Ta.
I to jest najlepsze w tym, że to po prostu widać, to jest pasja. Czekaj, Gmail.
Ale że wiesz, że to w ogóle konkuruje ze składem.
No.
Jakby gra, grą, która jest płatna.
No wiesz, to ci sami ludzie robili, co nie? Skład też jest zrobiony, to tylko że teraz problem jest taki, że w składzie e, wykupili, wy, wykupiła firma duża, udziałów dużo. I Chińczycy, wy, Chińczycy wydali.
Ten sen, no. Hing hong hong xing. Mao Zedong.
To jest, co, co dalej boli, ale no ale, ale jest teraz Project Reality trzy, w które to trzeba po prostu zagrać, to trzeba zagrać.
L. Skład.
I ja chcę po też sobie poprzypominać, że
A. O stary. Bo będziesz miał co przypominać sobie. Muszę na tą mapę w ogóle zerknąć. A nie, to, to złe miejsce. Nie, złe. Ale boję się czego... Nie.
Squad assignment jest, Boże.
Nie. Nie.
To?
Ja się wywaliłem na prostej drodze samochodem.
<laughs>
<laughs> A to jest... O mój Bo...
Dobra jest.
Dobra.
Insurgent i dajcie mu jakąś...
To jest bardzo stary vibe. <laughs>
E, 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 e. Czemu ja mogę na mainie się spawnować, co?
Spokojnie, powolutku, prędzej czy później dojdziesz do tego, jak to się robi. Młody człowieku. Ale się łatwo tym wywalić, co jest?
Dobra, ale nie żeby coś, ale po prostu to M szesnaście i po prostu te, a, te...
No. <laughs> Znowu pustynia. Nienawidzę tej pustyni, żygam ją. Nią, nie wiem.
Join Internet, Veterans Gaming, Deploy.
Że ja jestem dosłownie jak...
Dobra, ładuj się.
Dosłownie weteran.
O mój Boże, ta gra.
Ej, my dosłownie będziemy Veterans Gaming <laughs> robić.
No my już jesteśmy weteranami, my wracamy na wojnę. Powrót do Iraku.
Siema chłopaki, jak tam?
Da, do którego składu dołączamy?
A ty, a ty jesteś w U S, co nie?
Tak, tylko możemy być w U S.
Okej.
Da, chodź do I T Inf, e, dlatego że jest, e, no, no bo to, to jest, no bo I T Inf jest największym oddziałem.
A co to znaczy?
Więc dołączamy do I T Inf.
Ale inf to jest piechota, wiem, ale jit?
Piechota, tak. No I T to jest jakaś po prostu I T. Oni sobie nazywają jak chcą przecież.
Jit!
I dołączam.
Jip! Dobra.
Ja biorę Riflemana po prostu, ty też sobie wejdź Riflemana
Same.
Only got four of us.
lepiej. I
Wziąłbym
Uh,
na tym.
medyka, ale jestem jeszcze z...
oh, there, there's more.
O, spawnuj się na naszym skład liderze.
Spawn green, guys. And then someone hop in the other Humvee too.
Jestem.
We got the Humvee and uh, gunner.
Na skład liderze, dobra. Ty jesteś za mną? Czy jesteś jakby
Sorry, sorry.
Nie wiem.
na...
Znaczy ja jestem z tyłu jakoś na siedzeniu.
Ja, jest, ja jestem...
Znaczy za pasażerem.
To ty jesteś jedyną osobą z tyłu, ja patrzę się centralnie tobie w oczy. <laughs> Jaki... Ja udostępniałem ekran, co nie?
Jest.
Wejdź na udostępnianie ekranu.
No.
<laughs>
<laughs> A ja nie widzę, że się obracasz.
No bo to tutaj nie widać, to nie jest skład niestety.
Wiem, ale o mój Boże. Dobra. <laughs> Jeżeli zrobię z tego jakiś odcinek, to, to będzie miniaturka.
Nagrywasz to?
Tak, to będzie miniaturka.
Dobrze.
Ale...
Wielki powrót. To za rura przede mną. No o, wychodzimy.
A, <laughs> dosłownie. Ty, co, co się stało?
Wiesz, co mi brakuje ze składa, to już można się wychylać na boki.
Tak.
Alright.
Pierwsze co zrobiłem, to próbowałem się wychylać.
All the way to west.
A, ale z bliska dopiero widzę.
O, ten Chinook!
Co?
Chinook! Znaczy nie Chinook, ten!
Co jest?
Pato, pato, patrz tam poleci. Patrz! To jest ten!
No.
Ten taki ten!
You guys see anything?
Jak się nazywało? No to Chinook był. Nie, to nie był Chinook.
Co to było?
Chinook to był... Nie, nie. Ten taki, co wiesz, co obracał te. Co w sa z samolotu się w helikopter zamieniał.
Um, it's got blue on blue vitalized now.
A?
Wiesz, o co chodzi?
First cat, first cat target.
No.
Tak, co my robimy?
Nie wiem. Oni się dosłownie ustawiają jak, wiesz, profesjonaliści.
No to jest Veterans Gaming.
Wiem, no flashbacki.
Niestety nie mogę przyciszyć sobie voice chatu, bo trochę za głośno
Load up, get in the trucks.
Where's the
jest.
Get in the trucks, get in the trucks, get in the trucks.
plan?
Da, do tego, do Humvee biegniemy.
Truck, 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 truck.
To ja słyszałem.
We're going to west, west, next, next.
Czekaj, do tego? Nie, to jest pełny.
Teraz jestem...
But load up on both of the gun trucks.
Yy, jestem na tylnym siedzeniu z lewej strony.
Alright, everybody out.
Nie, ja nie chcę być...
Yes, let's go. Let's go.
Let's go. Go.
Nie, czekaj.
Gdzie ty jesteś?
Ja, ja, ja nie tego chyba <laughs> wziąłem chyba.
Maybe enemies nearby.
Ale to obydwa są nasze Humvee.
A, dobra.
Ty jesteś tym tylnym czy tym prowadzącym?
Ja jestem na y, karabinie teraz. Bo je, są dosłownie dwie osoby.
A ty jesteś prowadzącym czy tylnym?
Nie.
A, to nie, to ty jesteś prowadzącym.
Ja nawet nie wiem, gdzie jedziemy. Jestem przerażony obecnie.
Alright, ditch the trucks.
Ja mam dwadzieścia lat, zostałem wysłany do Iraku.
Co?
Nie wiem, co się dzieje, pomocy.
To się buduje?
We got contact.
Behind us, behind us, behind us. Northeast.
Barykady budują, co jest?
Northeast? Northeast, Northeast.
Northeast.
Okej. Ale mi nagle laguje, co jest?
Alright, take it up, boys.
Shuffle, guys, shuffle.
O Jezu.
Oh my god.
Shuffle.
I, I shit my pants. I have just shit my pants.
Nie wiem, co się dzieje.
No, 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 no,
Watch out, watch out, watch out, watch out. Alright, dig that up. I'm gonna put you another one here.
Shuffle, shuffle.
Shovel.
Here, watch out. I'm gonna put another one too.
We need repairs on this marker.
Cover him while he's digging. Oh, there's a guy. Uh, north fifteen.
North, north, north.
Other side of the street.
Oh, enemy, enemy, enemy.
Jak ja się... Jak ja teraz próbuję... Pocisk przeleciał obok mnie.
He's dead, he's dead.
Nie żyje.
Come, come, come dig this other one up, guys.
What? What?
Enemy south, southeast, one hundred twenty-five.
South east, south east.
Wiem, słyszałem, słyszałem.
Na tej ulicy. Takie o, widzę.
Ale ja się boję, żeby kogoś, żeby ktoś mi nie wszedł pod celownik.
O, martwy, dobra.
Masz killa już?
Nie, nie wiem czy mam killa, to jak każdy strzela to ciężko trochę.
Nie, bo nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Alright, guys, start digging.
Na razie.
I need some people to dig this stuff up so we can leave.
To jesteś.
O, to łopaty działają już, trzeba budować łopatami.
Pop those shovels out.
Ale nie wiem, którym się buduje, którym się niszczy, to jest problem.
Eee, co się robi tymi łopatami?
And there's two more over here as well.
Czy od dobrej strony może być? O, dobra, od dobrej strony trzeba być. I trzeba w dobre miejsce podejść.
A to jesteś ty. Ale ty lewym kopiesz, czy...
Every day we shoveling.
Prawym, prawym. Lewym rozwalasz.
A to nie wiem, lew... prawym nie mogę.
Nie, to musisz trzymać, musisz podejść w dobry punkt i trzymać.
Come on, guys, shuffle.
Nie wiem, ja nie mogę znaleźć takiego punktu. A, weszłem w cały czas.
Alright, once you're done over there, come east.
Oh,
Sorry, south.
Ten helikopter nie wygląda jakby, na, jakby, jakby był nasz.
O! No jak to nie? To jest amerykański ten. Tak dziadła.
Zbyt biały. Się mieszam z tym przyciskami.
Chodź do Humvee lepiej. A nie, to Humvee.
Alright, bring it back to the target mark. Bring the truck as well.
Absolutnie się mieszam.
To nie jest nasz heli... A nie, to nasz.
Tak.
Ja myślę, to ruski, Boże. Wystraszyłem się. O Jezu, kto nas strzela? To nasz był przecież. Z helikoptera ktoś strzelał.
Ty jesteś w Humvee, co nie?
Co?
Jesteś w Humvee, co nie?
Jest.
Fuck yeah, America!
<laughs> Okej, to jest za to.
Już mi coś przed oczami przeleciało. Już nie wiem, co się dzieje w tej... tej...
Tam coś wybucha w ogóle.
Właśnie tam się też dymi.
Get into both of those trucks.
O, przejęliśmy, dobra.
Both trucks, both trucks. We have two. We have two trucks.
Idziemy.
Alright, you ready? You ready?
Jak to you ready? Na co my mamy być gotowi? Coś tam się coś będzie działo?
Wiesz co, ja już mam P T S D. Bo ja, ja dosłownie widzę, jak w nas teraz rakieta wlatuje.
No. <laughs>
Ja to oczami wyobraźni widzę lepiej niż to, co mam przed sobą.
Mm.
Chyba nie powinienem tu być. Powiem ci, to jest straszne być na publicznych serwerach, bo ja boję się, że w kluczowej sytuacji nie ogarnę.
Alright, park the trucks under the T building. And uh, we're hopping in the, uh, in the corner building over here.
Czy to w nas strzelali?
Medic, medic, medic.
My dick, my dick.
<laughs>
Medic, medic, near the gasoline.
Medic need gasoline.
Get in this building, guys, quick. There's a truck or a Vic.
My dick. O! E, nie stój na środku pola, dobra?
O Jezu, o Jezu.
Tak tylko...
I'm dead. Dead.
E, lepiej nie, nie stać tutaj, dobra?
I'm down.
Jakby tak uprzedzam tylko.
I'm down. Medic.
Smoke's up, smoke's up.
Da, musimy je zabijać po prostu.
Się boję, że się podniosą i mi wejdą pod celownik. W sumie to słyszę. A tu nasz helikopter.
B M P, B M P, B M P.
What? E! Co?
Chodź do mnie, chodź do mnie, mam bezpieczne miejsce.
Ja właśnie zauważyłem. Ja właśnie widziałem.
Co?
Widziałem, jak nasz helikopter przestał istnieć.
B T R southeast, guys. Oh my gosh.
Ja widzę dym.
Wait, hold on, hold on, hold on. I can fix it.
one sixty-five top building.
Siwy dym.
Grenade dead.
Ale gdzie oni są?
No,
Znaczy...
He's down.
gdzieś na, na budyn-, a, na budynku chyba.
A to jest na... Nie, to jest nasz na budynku.
Everybody good? He's down.
There's a Zeus, there's a Zeus. Get inside.
Oj.
O Jezu, o Jezu.
Coś obok mnie wybuchło. Nie, to na górze wybuchło.
Shit.
Eight, is A T still up? A T, go drop ammo off the Humvee and get
Ej.
Okay, drop a grenade.
another rocket.
So let me reload.
What?
Gdzie ty jesteś w ogóle?
Eee, nie żyję. W sensie...
Nie, widziałem chyba jak, jak położyło się.
I need you guys to cross the street to me, okay?
Czy oni nas obeszli od tyłu?
Leżę, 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 leżę.
Ej, oni nas chyba od tyłu obeszli.
What the fuck?
Jak się medyka wzywało?
E, mapa i call medic. Medic.
Znaczy enter, tak? Dobra, nie, od give up i na tym, na
E,
Why are you shooting at me?
naszym się. I na skład liderze się.
dobrze.
J J?
Was that friendly kill or what?
What do you mean? I was across the street.
Da, spawnujemy się na tym, na naszym
Yeah, but you're shooting at the guy on top of the apartment building, no?
Dobrze, jestem nasz.
skład liderze.
No, no.
E, ała.
I was the guy below you.
I... Oh, I picked you.
Pojawiłem się i zniknąłem.
Let me know, because you guys
O Jezu, coś... Od razu się kładź, od razu się
<laughs> Ale ja nie
spawning in and getting killed.
kładź, od razu się kładź.
żyję.
To, a gdzie ty leżysz, czekaj?
Ja wybuchnąłem.
No tak, ale czekaj, który to ty? Krzyknij medyk.
Nie wiem. Czekaj. No, trzy, dwa, jeden.
Dobra, to to chyba ty. O, dobra. Mam cię, jak to ty w kółko krzyczysz?
Ta.
Alright, hang on, guys.
To cię leczę. O Jezu, o Jezu! Pomocy, pomocy. O, ja też leżę, ja też leżę.
Ta.
Ja przez ścianę się prze... E...
Nie wiem, ja tylko widziałem...
Don't hold spawns for a second, guys.
Widziałem karabin maszynowy.
Hold spawns. I need to heal.
O nie, nie mogę się na medyku teraz. A to musi się uleczyć, dobra, to musimy zaczekać.
A nie, to ja już dead.
Spawn West City Center.
Mamy się spamować na West City Center.
Dobra. No, słyszałem.
Na tym, tym. Ty, mam karabin maszynowy.
Czemu jestem tutaj sam i czemu tutaj leży jakiś ktoś? Ej, widzisz go?
Jest sam? O, ty, widzę go. Mam karabin maszynowy.
Podejdź tutaj.
Ty, a to jest jakiś wróg.
Alright, hold on a second. I'm gonna call trans.
No, mówię ci, no. <laughs>
Da, czy ktoś w końcu tutaj przyjedzie?
Ale
Yeah, advancing to this position.
Ja się pan jak?
That's, yeah, hang on, hang on. There's, there's.
Albo helikopter, na helikopter czekamy, dobra. No tak różowo tutaj.
Alright, get ready.
pytanie, czy on umie lądować. Ha.
O, jest na karabinie.
Go north, go north when you take off.
Czekaj, ej!
Armor right here.
O mój Boże.
Okay.
Bye, boys.
Jak F, ja F kliknąłem.
No.
Just, yeah, just take off and then, yeah, watch your tail.
O.
Just go north. Yeah, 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 yeah. Yeah, buddy, you got it.
O Jezu.
I believe in you.
No, powiem ci.
O Jezu.
<laughs> O, o.
Uch!
Lepiej, lata lepiej niż ty?
To jest. To jest.
E.
Też tak chcę. O Jezu.
Nice.
Wiesz, co jest najlepsze?
They're going down.
You're good, you're good, you're good, you're good.
Oj.
Get out, get out, get out, get out, get out.
Wysiadamy, wysiadamy.
Black, black.
Oj, oj, uciekaj z helikoptera.
South City, okay, okay.
Please don't just that random stuff.
Let's go, let's go, let's go, Let's go. Hop in the truck. Get to the Humvee.
Ale to tych labilach jest. Po prostu, po prostu wchodzisz w nią. I trzymasz W.
Ja, ma, ja będę miał... Ja będę miał taki... What? Jak to się baguje śmiesznie, co jest?
Both Humvees. We got two Humvees.
Da, jestem na karabinie w Humvee.
Gdzie oni pobiegli?
O nie, ja się wykrwawiam.
Got two more. Two more. Hop in the truck.
Jest Humvee.
Who's that? Pioruno.
No tu.
Pioruno.
Dobra, jestem, widzę.
That chopper incident, oh my gosh.
O nie, ja umieram.
Alright,
Ja się wykrwawiam.
Everybody ready?
No, no to krzycz, Madyk.
Ale nie, ja nie leżę.
No to na voice czacie krzy, krzycz Majdyk.
Ale jestem w samochodzie.
Oh.
<laughs> O mój Boże!
Get back in, get back B T R, B T R, B T R.
Mój gość właśnie goś przejechał.
Can we get extracted? Like, we cannot do this.
O Jezu. Da, w następnej grze ty musisz karabin maszynowy wziąć.
Powiem ci tak, poznałem gościa po brodzie.
Bo to jest po prostu... <laughs> Ale ja też tak poznaję, inaczej cię poznaję po wyglądzie.
Hey, someone keep watching stairs so one of them
Nie, bo ja tylko... Nie.
A!
doesn't sneak up and kill us
Ja
Że
dodging
przeciwnika po brodzie.
wroga.
like last time.
No.
A no tak, w sumie by rzeczywiście brody mają.
Medic here.
Jestem debilem, przeładow- przeładowałem przez przypadek.
Ale to jest najgorsze tracić te magazynki, gdy przeładujesz.
Ta. Mm. To jesteś ty, ta. Ta.
I hear that's friendly armor,
O Jezu, B T R, B T R,
Mamy,
friendly armor.
B T R.
mamy strzelca wyborowego.
A friendly, friendly.
Same. Where? Where?
Where, what?
Czemu on próbuje z pistoletu strzelać?
Może snajperka jest jakaś słaba.
Podoba mi się to, że cały skład po prostu biega po... Biega po dachu i nie wie, co robić.
Alright, what we're gonna do, guys, we're gonna move over to this building.
A dookoła po prostu pełno ciał.
Serio?
Alright.
Jak to do innej, do innego budynku?
Roger.
Let's go. Go.
Zapomniałem, chaos wojny, co jest?
Brother.
Fuck, I need cover. I need cover.
There's no way, dude.
I'm shot pretty bad. I'm wounded.
Said, said, kick A P C gunners and kick your ball.
<laughs> Widziałeś czas?
Listen, The medic is down. The kit is by the yellow dumpster.
Jak to wiesz, kick A P C gunner, a tam kick your ball.
Nah, I'm cooked. I'm cooked.
Shut the fuck up.
I'm cooked.
You got, you got it. Yep, yep.
I got revived. I got revived.
I need you to get in.
Yo, wait, wait, wait. We got revived.
Gdzie jest nasz medyk?
O?
Gdzie jest nasz medyk?
Nie mam pojęcia.
A. Nieważne, po prostu się... A, bo jak krwawisz... Nasz medyk umarł chyba na moich oczach właśnie. A nie, żyje, nieważne. Mamy dwóch medyków.
Jakby umarł, to mu zabierz tego. Kita. I go ulecz.
Mogę nam rzucić granat?
Ej, gdzie?
A gdzie ty jesteś?
Ja leżę gdzieś.
<laughs> Widzę gościa z twarzą w ziemi. Widzę kolejnego gościa z twarzą w ziemi i jeszcze jednego.
Na mapie widzę pełno medyków.
No tutaj jest dwóch.
A ja leżę.
Dwóch? Ta, dwóch. A gdzie ty leżysz w ogóle?
Ja gdzieś pod jakimiś schodami.
Pod schodami jeszcze?
O, ktoś mnie, le- ktoś mnie uleczył, dobra.
From your vehicle.
Anybody got a squad leader kit?
Medyk, lecz mnie, lecz mnie.
To jest krew na ziemi. A nie, to są, to są, to są śmieci.
Alright guys, we're all set. Head upstairs, get in the chopper.
Okej, mate.
Okej, okej, mate, mate.
Po prostu cała, cały, ko cały dywizjon biega po tych schodach.
No może nie dywizjon, ale...
Jaka autostrada? To jest helikopter. Ej, my wsiadamy do
O mój Boże. Te, te helikoptery są lepiej wykończone w środku i w składzie.
Tak.
Jak do innego helikoptera.
Czemu jestem ranny?
Pomocy, ja się wykrwawiam w helikopterze.
Same. Ale my jesteśmy w innych helikopterach.
Ej, ej, ej.
E, coś, o, umarłem.
O, o, wybuchł mi helikopter.
Fajny helikopter. Powiem ci, tu, tutaj bycie pilotem helikoptera jest bardzo niebezpieczne.
Pilotem to- Wybuchają, to... O, jest helikopter, jest, jest.
Na pewno.
I'll tell them where to go.
I have a bad feeling about this.
Daję tak, karabinie.
Don't go straight.
Dobra.
Enemies one six five.
O, a teraz mogę góra dół.
Góra dół. Wow. Gdzie my lecimy?
<laughs> Na wodę. Pływać. A bo to ostatni punkt już przejmujemy.
A bo my od tyłu ich bierzemy, co jest?
Do we have a breacher or no? Do we have a breacher spider? Okay. We're probably gonna need you here.
Podoba mi się ta wieża. Ała.
Mi się podoba.
Nice.
Jaki desant w ogóle, co jest? Ja bym tak nie stał dziko.
Yo, I'm gonna be a sniper for right now. Okay, so I'm gonna be a sniper for a
Właśnie dlatego.
Head downstairs, guys. Head downstairs.
Nie widzę typa, który strzelał do mnie.
We gotta clear everything out.
Wiesz, co jest najlepsze?
Yeah, I'm gonna stay up here.
No.
Ja bym zobaczył przeciwnika przede mną i nawet bym do niego nie strzelał, bo bym nie wiedział, że to przeciwnik.
<clears throat>
Po prostu udaję, że udaję, że coś robię.
I'm hit. I'm hit.
Ała.
I'm hit.
Ty leżysz?
Where's that? Where's that?
Nie, ale...
Entrance, entrance. Entrance of the castle.
To byli przeciwnicy, prawda? Ma brodę! Ma brodę! Panie sędzio?
No, jak się, a pokazało się na czacie?
Chyba nie.
No to nie, no to to byli przeciwnicy.
Good job, guys. Well done. Well done. Top squad too.
Przez przypadek...
G G's, G G's.
Za dużo Overwatcha!
G G.
To był po jednym po... Ała.
If we had placed a fob anywhere, we probably.
Krwawie.
Oh no! Oh no! Yeah. If we placed a fob somewhere, we probably would have broken ten K points. Points. That's okay. That's okay.
A my zajmujemy, co jest? Eee.
Enemy, enemy, down, down.
Oh my gosh!
Ojej, strzelałem gdzieś do mnie. Nie wiem skąd. Pomocy?
Yo, here, here, medic, corner.
Pomocy?
I don't know what floor you're on.
A, medic.
Da, musisz mieć karabin maszynowy w tej grze, bo to jest takie po prostu, ja nie wiem, trafia się.
Powiem ci, ja się boję następnej gry.
Why are we? Why are we whispering?
Musisz mieć karabin maszynowy.
Oh, okay, okay, that's fine.
Outside balustrade.
Ktoś powiedział balustrada.
Nie słyszałem. To bardzo się boję, ziom.
Boże, robaczek mi chodził na tym. Na ekranie.
U S A, ziom. U S A.
Ściąga zwłoki wroga.
Łatwo. Eee, B T R chyba dowala, nawala do nas w tej wieży, na tej wieży.
Mało. No widzę. Znaczy ja jestem na wieży tej najwyższej.
O, to widzisz, jak nas nawala.
Tak, widzę. Widzę, jak tracery lecą.
Ej.
To nieźle. O!
U S A. America! Ej, ale w sumie ja już będę kończył chyba, wiesz.
Będziesz kończył?
Bo jakby... Ja mam dwie godziny materiału, o mój Boże. Ale w sensie nawet nie o to chodzi, chodzi o to, że jest pierwsza prawie trzydzieści, a...
No
G G's, guys.
Dobra.
Well done.
G G's, G G's.
Ale powiem ci, tęskniłem za tym. Można rzeczywiście jakiegoś live'a zrobić.
Tak.